A kuku! Witam wszystkich bardzo <laughs> serdecznie z tej strony esu i C T S G.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
To jest kolejny odcinek naszego wspólnego koopika z Dead Space The Third. The Third. Tak.
Esu oczywiście pół godziny zbierał się do, do rozpoczęcia tego odcinka, już zaraz nam się zacznie tlen kończyć. Musimy się szybko przemieścić do, do lokacji, w której znajduje się nasza misja.
Is this it?
Hey, you wanted an engine?
Tak, to, to ta kula.
Here you go.
Kula?
No ta tutaj taki...
It'll do.
Uh, it's shit. Just like our plan.
No kurde, ten silnik odjebany.
No to, to nie kula, tak jakby nie
You always this helpful?
Some of us just want to go home, all right?
patrzeć.
I disconnected all the lines and
U, coś strzela do nas, są psiaki.
Chyba... nie.
service tubes, but hell if I know how to get it out of there.
No są.
Nieprawda.
I'll figure it out.
Już padło.
Go get your equipment together so we can tow it back to the repair bay.
Na szczęście szybko padają. O, jest jeszcze jeden.
O, cholera, chodź tutaj, bo to trzeba repairować, a my mamy tylko sto trzydzieści sekund.
No chyba sobie jaja robisz.
No naprawdę, dawaj, szybko.
A jest jakiś tlen, uzupełniacz czy coś?
Nie ma.
A co tu się robi? Już, już ogarnąłeś?
Dobra, już wszystko zrobiłem za ciebie.
Zajebiście. A tu jeszcze coś jest.
Szybko, ciągnij w górę.
Uuu!
Ale wywaliłeś silnik.
You think you can handle it from here?
Yeah, Clark, I'm not an idiot.
Dobra, może tu jest ten...
And be sure to lock the injectors down tight. I don't want them popping off in mid-flight.
Właśnie szukam, bo zaraz nam się skończy.
Sie, so, sobie gadają wesoło, nie?
Asshole.
Dobra, gdzie jest nasz cel? Gdzie ty jesteś? Stój pies.
Tam, o cholera, trochę daleko, stary.
Okay, guys, I got the engine. Is everything ready?
Well, not quite.
No to lecimy.
Ty, mamy tylko półtorej minuty.
We're gonna get tossed around like a midget at a circus as we try to navigate that atmosphere without a flight path.
Damy radę, spokojnie, spokojnie, jest kupa czasu.
What about using flight recorders from these derelict ships?
Tu się szybko lata. Psiaki olewamy, one tam sobie niech strzelają do nas.
Yeah, right. We could reconstruct one of the routes they used.
No.
I'll search outside the Roanoke.
Look for small satellites with four solar panels sticking out.
A na pewno tam już jest koniec? Tam na pewno możemy gdzieś wejść? Bo to wygląda na strasznie małe miejsce.
Satellites with solar panels.
A nie, dobra, to
Nie wiem, czy...
Got it.
chyba jest miejsce, z którego... Nie. Co to kurwa jest?
Czym się obracało postać, żeby była normalnie?
A to jest stacja! E, Z.
Z.
Ctrl e, Z.
Dobra, i szybko, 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 szybko.
Jest wszystko w porządku, ziomuś, chilluj.
Nie, to nie jest ta... O, jest, jest tlen.
Ale tu jest tlen, to już nieważne co.
O, to nie jest stacja, to jest nasz tramwaj.
Chodź do środka po prostu.
<laughs> Nie.
No bo mamy tu wejść, tak? To jest nasz... Musimy gdzieś jechać, tak?
Tak, nie chcę tym wchodzić, bo ty zawsze tutaj w tej komorze bąki puszczasz.
Jesteś już w środku? No.
<laughs>
Gdzie lecimy?
Tam, gdzie jest strzałeczka.
A, faktycznie jest.
Mhm.
Okej, okay, tak, ciśniemy.
Dobra, symulację czas zacząć.
I my tak naprawdę w tym momencie dopiero zaczynamy chapter siódmy, tak?
Nie wiem. Się pogubiłem.
Czy może kończymy siódmy, a zaczynamy ósmy?
Nie ogarniam tej gry.
Znaczy, wiesz co, ja myślę, że powinniśmy przestać się tym interesować, bo to nie jest w tym momencie chyba dla nas ważne.
W sensie w tym momencie, że w ogóle na let's play, czy w tym, jak teraz jedziemy tam.
No my już się totalnie pogubiliśmy, a to, która jest cyferka przy rozdziale, teraz nie powinno nas interesować, tak myślę.
Tak myślałem od samego początku.
No to dobrze, no to miałeś rację.
Dobra, wypad.
Dobra, chodźmy.
Tlen nam się zresetował i gdzie teraz?
Hard reset. Tam, chodź.
Widzę?
Mamy wielką niebieską kropę. Ciekawe, co było, jakby lecieć tak pionowo w dół, tam...
No też się zastanawiałem, podejrzewam, że, że w pewnym momencie po prostu przestałbyś się przesuwać niżej, tak, byłaby niewidzialna ściana, ale z uwagi na skalę tego wszystkiego nie byłbyś w stanie tego zauważyć.
Niewidzialna ściana.
Gdzie jest ten nasz cel?
Mhm.
Bo już się zgubiłem.
Tu coś jest. Co to jest?
A, to jest... The fuck, Dud mina mi zajebała.
Tak?
Tak, on, one się do nas przyciągają.
O kurna! Nie chcę! Idź stąd!
No ja też bym nie chciał.
Je...
Co się z tym robi?
Strzel w nią!
W co?
W minę.
Gdzie ty jesteś? Dud, nie ganiaj się z minionami.
O kurna! No dzięki, fajna.
Spoko.
Uwielbiam ją. Dzięki, mina.
Co z tym się robi? W to się strzela? Czy to się coś używa?
Gdzie ty w ogóle jesteś?
No przy tym, co mamy zrobić, Dud.
Ja mam rzecz za czterdzieści metrów coś tam jest.
No ja jestem przy trzech metrach. Jestem tuż przy tym. Tu to jest taka antena i coś z nim mamy zrobić, tylko ja nie rozumiem co.
Kubkę.
No kubki też nie myślę. O, jest mam.
Buckle, I think I found one of those flight recorders.
Dobra. Tam się po prostu część, część kręciła przy
Great.
Czuję
There should be
tym.
się bardzo zagubiony, nie mogę w ogóle cię znaleźć.
more floating around the Roanoke.
Okay, I'll see what I can turn up.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
No ja wracam do misji. A nie, czekaj. Coś, coś...
Ale o co chodzi? Czemu ja mam tutaj za dziesięć metrów? To jest w środku. Wiesz co?
A czemu ja... Co ja robię w takim razie?
Nie wiem. Ale to jest w środku... Dobra, wiem. Tutaj, górą. Nie.
Tu nie mam zielonego pojęcia, co w tym biega. Jest takie dziwne.
No i mam, że...
Przestań mnie kręcić, głupie.
<laughs> Zaraz umrę na brak, brak tlenu chroniczny. <laughs>
Nie wiem, czy ja mam lecieć na stację po tlen, czy mam to olać zupełnie.
Ja też nie wiem, no to bardzo ciężko mi tutaj...
Tym bardziej, że nie wiem, gdzie jesteś. Jak naciskam B, to ci pokażę, gdzie ty jesteś?
No ja ciebie widzę.
No, jesteś, dobra.
Ale to mnie wcale nie uspokaja, że ciebie widzę.
Eee, że mnie widzisz? Nie uspokaja cię to?
Nie, to nie jest uspokajające. <laughs> Zostało nam półtorej minuty życia.
dwanaście... No właśnie, ja jakby nie patrzeć, lecę w tym momencie sobie uzupełnić tlen. Później będę kombinował dalej.
No dobra.
I upewnimy się za moment, że mamy tą samą misję, bo myślę, że nie mamy.
Tak, to też jest pomysł. Serio?
No, myślę, że nie. Skoro mamy inne cele misji, no to chyba oczywiste, że, że nie.
To trochę wiesz. U, ale się odbiłem.
Dobra. Okej. B. I to się scrollem teraz nie.
No, sprawdźmy B.
Jak, jak się zmienia cel misji?
J. I wybierasz. I jest tylko jedna. Musimy z kafy.
No to jakby nie patrzeć, to jest antena w takim razie.
Kurna.
S U, nie rób.
<laughs> B. Widzisz tam, widzisz tą fioletową kropkę? sto dwadzieścia ileś? Wow, w ogóle jakie to jest ten...
Nie, widzę niebieską kropkę sto.
Serio?
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt. No zbliżam się, to jest ta antena, tu, antena tutaj.
Ty nie ogarniam cię, koleś.
No to nie wiem, to dobra, to ja lecę po prostu za tobą, zobaczymy, co ty masz zrobić.
Ale ja właśnie tu nic nie mam, bo tutaj... O! O, jednak mam, chodź.
No tak myślałem.
No to tutaj jest. Czemu wcześniej tego nie znalazłem?
Ale to ciekawe, czemu nam rozdzielili cele misji. Co ty znowu ma- Odłóż.
Tlen.
A tlen.
Jedz go. Kurde, poleciał w kosmos. <laughs> Czemu się tylko patrzyłeś na ten zamek, kiedy ja go otwierałem?
Dobra. No bo ty już go okupowałeś i ja nie mogłem nic zrobić. My tu wcześniej byliśmy chyba, nie?
Okupowałem.
Czy to po prostu wygląda tak samo?
Nie. To każda ślub, śluza wygląda tak samo.
Co za bieda.
Żal.
No. A, o, w ogóle mam newsa dla ciebie. Dzisiaj, dzisiaj, czyli e, we wtorek, dzisiaj mam wtorek, tak? E, wyszła informacja, znaczy plotka właściwie jeszcze nie, nie potwierdzi... To jest lokacja ta sama. All is lost, to było napisane, już tu byliśmy wcześniej, stary.
No, jaka plotka?
E, poszła plotka, że e, Dead Space trójka jest ostatnią częścią Dead Space'a. Że E A, e, znaczy plotką nie jest, że E A zamknęło studio odpowiedzialne za e, poprzednią odsłonę Dead Space'a.
No.
No i naj, najprawdopodobniej czwór, czwórka nie powstanie, także ja mam nadzieję po prostu, że ta część e, serii e, w odpowiedni sposób kończy fabułę i wyjaśnia wszystko.
Mhm. No, całkiem spoko.
Aha, ty sobie będziesz teraz update'ciki kupował, tak? Taki kurwa.
Tak. Kupuję żarcie.
I znowu żałuję, że nie mam granatu, nie? Bo nawet jeśli nic by ci nie zrobił, to miałbym satysfakcję, że wybuchł tuż przy twojej mordzie.
Tak. <laughs> Tak jak w tym. Sorry. Tak jak w borderku. No komórka mi się zacina za czterysta złotych, ścierwo! Hajs się nie zgadza. Dobra, damage. Kinesis damage, upgrade range. Po co mi range? Range, tak. Okej, wszystko.
O, wow, włożyłem sobie celownik w nogę.
Czuję się jak totalny... Lubisz to.
Dziwnie to wygląda. Dobra, teraz ja.
Choć czerwono oka pało.
Teraz ja.
No wieś... Nie! <laughs> Dobra, to ja w takim razie się pobawię moim benchem.
Um...
<laughs> Pobawię się tutaj w kącie. Zamiast trzepać kącie w prącie. E. <laughs> Scavenger bots have returned. Scavenger bot przyniósł mi wszystkiego, a najwięcej żelu, bo o to go prosiłem.
O lol, my tu mamy kinezy i ręcze i w ogóle inne fajne rzeczy. Wow, to nie wiedziałem. Nie zwróciłem na to uwagi wcześniej.
Serio?
No.
Reload. Clip. Clip damage.
No i ser na przykład ręcza kinezy w tym momencie z-, zwiększyłem na maksa.
Cholera. No spoko.
Jak, którym ja to zrobiłem?
Ja uważam, że to nieprzydatne.
E, construct, upgrade, bla, bla, bla.
Add
Aha, kineza, staza.
damage. Kineza i staza.
Duration, no na przykład duration bym chciał zupgrade'ować, więc już nie mogę. Recharge i inne pierdoły, dobra. Resztę sobie zrobię później, ale fajnie, fajnie, że to jest, bo ja myślałem, że tam jest tylko jedna zakładka, nie zwróciłem wcześniej uwagi.
Dobra, ja sobie ulepszyłem shotguna i teraz jestem shogun. Idziemy.
A w ogóle jakoś to wygląda inaczej? Czy coś mi się zmieniło na tym kombinezonie? Bo to chyba nie, chyba nie.
Dobry człowieku, dlaczego to mnie... Aha, uuu, to mnie tu prowadzi? F- fuck this shit, no kurde, co za pała, no. Do bencha się dorwał. Nie chcę...
Esu, czemu ja mam misję w ogóle?
Ja chcę stąd wyjść!
Dude, ja na przykład misję mam gdzieś indziej, nie? Moja misja, słuchaj, słuchaj, jest...
Jaka jest twoja misja na YouTubie?
No nie wiem, no każe mi stąd wyjść. Moja misja, no.
Serio? A moja każe podejść do tego tutaj... Yy, tego czegoś w ścianie.
I co każe ci z tym zrobić?
<laughs> Nic! I w tym problem.
Du, du, a może zajrzyj do swojego journal i zobacz, co, co ty masz tak napra- naprawdę zrobić.
Dobra, wciśnij J.
Eee, Collect three S C A F Flight Recorders.
Tak. Tak. I teraz tak, musimy navigation data zdobyć z rekorderów.
No. No.
Eee, I dzięki temu będziemy mogli mieć jakieś bezpieczne przejście przez atmosferę. I to w zasadzie tyle.
No dobra, czyli, czyli, czyli to, co ja z anten zgarniałem, tak?
Nie wiem, co ty zgarniałeś za...
Ja podniosłem...
Tutaj, na górę, ej, ziom. Chyba.
Na pewno.
Chyba tak, bo pokazywało na drabinkę, ale nie pokazywało, że trzeba iść w górę. <laughs> A jesteśmy tak bardzo nieogarnięci.
O, ty jesteś! Ja mam zupełnie inny cel misji.
Nie, jednak w dół. Dobra, zejdź na dół.
Już masz?
<laughs> Nie!
Masz już?
Po prostu trzeba zejść... Nie, czekaj, stój! Ja wejdę na górę jeszcze raz.
<laughs> Jezu.
<laughs> I prowadzi mnie to... Zagina mi to, ale nie widzę tego, wiesz?
No nie wiem, nie, nie wiem.
Zagina mi to czasoprzestrzeń. Dobra, jest na to tylko jeden sposób.
Wyjdź stąd.
Nie.
Jaki?
Eee, wejść po drugiej stronie na drabinę i przyjrzeć się wszystko z lotu ptaka.
Czy ty naprawdę to mówisz?
<laughs> Dobra, zobaczę. Dobra, i tak, i...
Ja mam wrażenie, że ci się misja popsuła po prostu, że mi zresztą też.
A, ej!
Co?
Ej, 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 odkryłem coś. Jak się wciska B...
Co?
O...
To co?
LOL! Zrozumiałem, jak się wciska B i wciskam D, to pokazuje mi na przykład bencha najbliższego, albo sklep, albo pokazuje mi, mi kiosk. I po prostu pokazywało mi...
No brawo, to już podobno w dwójce było.
Pokazywało mi cały czas bencha i cały czas mówiłem, że to do bencha trzeba iść. A tak naprawdę trzeba było wyjść stąd. <laughs>
Czy ty sobie kurwa kpisz w tym momencie?
Ale ja nie wiedziałem, czemu to zmieniło kolor, <laughs> naprawdę.
O ja pierdolę. Nie, Esu, nie, to się nie stało. To nie miało miejsca. Powiedz mi, że to nie miało miejsca.
Nie, to tak... To, to, mm.
O Boże.
O Boże!
Ale myślałem, że... Myślałem, że to... <laughs> Myślałem, że to był tylko jakiś up upgrade. Myślałem, że ten nowy kolor to jakiś upgrade tylko jest.
Nie! Nie!
<laughs>
Esu, dlaczego?
To było smutne.
<laughs> Jest ten, leci z nami.
<laughs>
I co, i gdzie masz teraz misję?
No tam pięćdziesiąt osiem, tam gdzie lecisz.
No, dokładnie.
No to, no to tak, to wszystko się zgadza. To, to tylko do bencha mi pokazywało.
O Boże.
<laughs> Po prostu...
Ja mam teraz pytanie, jak mamy stąd zebrać datę jakąś, bo ja tutaj nic nie, nie widzę.
Hakuj to.
Ale tu nic nie ma, czaisz, ja już stąd wyjąłem coś, co było.
No co ty gadasz?
Prawda, ja polecę do kolejnej, bo tam widzę, że jest kolejna. I myślę, że się po prostu misja zacięła, ty zabij psa, który do mnie strzela. Psy, które do mnie strzelają.
<laughs>
Tu jest mina, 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 mina.
Dobra, nie wiem.
Miny pozbyte.
Strzeliłem go gdzieś.
A zginął?
Nie wiem, poleciał gdzieś tam na ziemię.
Bo to taki miał być cel twojej misji.
Gdzie jesteś? Czemu tam? Dobra, zostaw tego psa, ja tutaj się nim zajmę.
Strzelam do psa. To ty go zgarnij, a ja zbieram kolejną datę.
Śmiesznie ten nabój leci tutaj w tej próżni.
Drugi mam i teraz trzeci.
Part found, no.
Kurde, zgubiłem się w przestrzeni. Jak Z. Uff. I z tej mańki pewnie będzie.
I co?
Jest, dobra. O, o Jezu, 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 Esgarot.
Ogarniasz, gdzie co być? Esu, esu, esu.
Jak
All right, Elliot.
Boże. O, udało nam
mogłeś mnie
I think I have enough
się.
zdradzić z benchem?
flight recorders to reconstruct a safe route to the planet.
Great. What's next?
Kolego, gdzie jesteś?
I put it all together into a navigation module and then plug it into the shuttle.
No chodź za mną tutaj do, do misji.
Dobra,
I just need to find
Kliknij sobie B.
już.
a bench.
Bez D.
Find a bench.
Should be easy enough.
Mhm. Dobra.
Przydałby się jakiś boss, nie?
Yy, przydałby się. Bardzo dawno nie było. W ogóle nie było w zasadzie.
No.
Musimy teraz coś wykraftować, wiesz? Jeśli...
O, nagle mi wyskoczyło, że mamy wszystkie części, jak się cieszę.
Jej! Płyniesz tu? <laughs> Płynie. Płyniesz tu?
W ogóle misję mi teraz zmieniło znowu, po raz kolejny. A może czekam, może ja sobie teraz sam zmieniłem. Nie no, kreskę mam chyba...
Ale... Ale zajebiste jest to przyciąganie tych, tych... Tego tlenu, co tutaj się unosi w tej czasoprzestrzeni i kurde, wciąganie go sobie w płuca. Podoba mi się to. Lubię to.
Chodź, Esgarocki.
Ponoć tym tlenem, co jest na pokładzie samolotów, co tam wy, wyskakuje, można się najebać.
Jak on się tuli z tą butlą.
No wiem, zgwałcił ją. Gdzie jesteś?
Czy ja mam wlecieć tu? Tak, ja, ja mam wlecieć tu, gdzie byliśmy wcześniej.
Czy ty głupi jesteś? Chodź tutaj.
I mam...
Dud, nie.
Na pewno, bo ja...
Nie, nie. Tutaj mamy być, tu gdzie ja jestem.
Słuchaj, naciskam B i pojawia mi się objective, czyli objective.
Tlen mi się kończy, chodź do tramwaju.
Czemu?
Mm. Some navigation module.
Ranok, aha. Aha. No dobra, w takim razie jest tak. Musimy wykrafcić coś tam, gdzie ty jesteś tam, a potem wrócić tu, gdzie jestem ja.
Tu mamy coś wykrafcić w kosmosie?
Nie, nie, nie durnie, nie w kosmosie, tylko tam, gdzie byliśmy przed chwilą. Chodź, nie obra...
No to co mówisz, że tam gdzie jestem?
Bo myślałem, że jesteś już tam przy drzwiach.
O Jesus fucking Christ, Esu.
Nie widzę cię, zlewasz się z tym, jesteś...
Ja jebie.
Jesteś taki przeciętny.
Muszę przedzwonić do twojej matki, nie? Powiedzieć, co ty w ogóle z życiem robisz.
<laughs> Chyba twoja.
Co ty z życiem robisz?
<laughs> No i tutaj kraftujemy, znaczy ty kraftujesz. Chodźmy.
Czemu ja kraftuję, a ty nie? Na przykład.
Bo zawsze ja kraftuję te moduły wszystkie, a teraz czas na to, żebyś ty się nauczył, jak to robić.
No to dobra, chociaż, chociaż zobaczę, jak to się robi. Jak umrzesz do tego, to, to przynajmniej będę, będę potrafił sobie za, zadbać.
Już ciebie widzowie jadą za to, że, że, że całą grę idziesz z jednym pistoletem podstawowym, tylko nie ulepszasz.
No i kurwa, bardzo dobrze. Trzeba szanować swoją broń i nie zmieniać jak rękawiczki.
<laughs>
Ludzie, nie bądźcie dziwkami, szanujcie po prostu wasz związek z bronią.
Don't be a bitches. Tu. O, tu, wskażę ci.
No shit.
Dobra, i teraz ja przeczytam, co trzeba skrafcić. Okej.
Flight recorder, craft.
Hmm.
Zrobiony.
Już zrobiłeś? Zanim zdążyłem przeczytać.
Ta, jeszcze, jeszcze mi robocik pobiera jakieś pierdoły. Coś tam sobie znalazł niby.
Czy cieszymy się z tego, że to jest ostatnia część Dead Space'a?
Czy cieszymy się? Wiesz co? Mm, ja się nie cieszę, ale nie jest mi też smutno.
Aha.
Co za bzdura.
<laughs> Co za bzdura.
Dobra, już, już po wszystkim.
I think that does it. We should have all the parts we need.
Thank God. Now let's plot a course for the nearest shipping lane and get the
Ciśniemy.
No, Robert.
hell out of here.
We're going to the planet.
No, Robert!
Ellie, I know that's how this all started, but we are in way over our heads.
Kim jest ten Robert?
We can't take on a whole planet full of those goddamn
Otwórz.
Nie wiem, kolarzem?
things.
If not us, then who?
Kolarzem?
EarthGov is gone. Robert, we're the only ones left who can do this, and you know it.
Nie wiem, zgaduję. Czemu nie mogę otworzyć? A ty możesz. A
Masz
Ellie,
czemu ja nie mogłem?
downa, masz głupią sta- ten, kinezys.
you have to admit it sounds crazy. I mean, how do we know there's really a solution down there?
Bo ja mam range'a za dużego i byłem za blisko.
Because you told me in the Admiral's quarters, you
Range'a sobie zupdate'owałem, pamiętasz?
<laughs> I byłem za blisko, no super.
said, turn it off.
To brzmi jak taka choroba dalekowzroczność.
And that's exactly what we're going to do.
Damn straight. Captain, we can't pass this up. Carver, I don't need your mutiny on top of all this.
Śmiesznie biegniemy.
If I say we're not going, we're not going.
Dobra, teraz cel nam się zmienił. A, jesteśmy przy statku.
No, Ellie's right. There's a shot here and we're gonna take it. Now, you can come with us or you can try to stop us, but remember, around here, we're worse dead
O.
My już tu byliśmy wcześniej, pamiętasz, w tym palącym się pomieszczeniu.
than alive.
Ja już tu grzebałem kiedyś.
Ellie, get the shuttle prepped. I'm on my way.
Faktycznie, ty tu grzebałeś. <laughs> No dawaj.
Transfer done. No to już powinno być.
All right, navigation module installed for what it's worth.
Nie będziemy lecieć?
Wait, I'm not getting any.
Zaraz jebnie to pewnie.
Ah, there it goes.
I pewnie boss zaraz się pojawi jakiś wielki.
And just in time.
<laughs>
Looks like our flight window's approaching.
No bo jest, jest przestrzeń na bossa. Jest tutaj wejście, chodź.
Good. I'm coming aboard.
Będzie walka z tlenem.
I zaraz zobaczymy, co się znajduje na środku. Podejrzewam, że jakiś rozpierdol będzie straszny, nie?
No ja myślę, że będzie nudno.
Mówisz?
No, jakoś tak. Ani tu bossów nie ma, po prostu się przemieszczamy tym tramwajem, zbieramy jakieś części, wracamy, przemieszczamy się tramwajem, zbieramy części, wracamy. O, a może jednak?
To właśnie przeze mnie przelazłeś, stary. Dzięki, wiesz? Dzięki, kurwa, esu.
Muszę być pierwszy.
Well, I'm glad to see you too.
Cholera.
What's that look for?
To ten potwór. <laughs>
This is going to work, right?
Our window's coming up. We go now or not at all.
Czemu oni pierdzielą?
Hey, what's up with the oxygen injectors? How come they're not locked down?
I tried, but the threads are rusty.
Well, let me see what I can do. If one of those pops loose, the cabin fire is gonna burn us up before the atmosphere does. Do me a favor. Find the pressure reading on the main console and let me know when I have a solid seal.
Hmm. No ona też ma ten kręgosłup z H P kami.
Fajne są.
Jesus. Jesus, nie wierzę, co to jest? Co to jest?
To jest zagadka logiczna pewnie.
Oddaj to, oddaj to, oddaj to, oddaj to. Oddaj mi to.
A to pewnie ma być w innym miejscu. To pewnie ma być... Wyciągnij. O, dobra. I wkręć to tutaj.
That stuck something. I saw the needle jump.
O tak.
Działa! Cieszysz się?
There we go.
No i kto naprawił?
Pressure is rising
Ja.
No.
and it's steady.
<laughs> Nope. Patrz, koleś jest ranny.
Gdzie?
Wątroba mu
Ready when you are.
Faktycznie.
wycieka. Dobra, to co? O, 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 chyba się rozdział skończył właśnie.
Tak? A było coś...
No bo coś był...
Wiesz co, ja w ogóle wyczaiłem ogromny sekret tej gry. Jak masz celownik, jak, jak, jak celujesz, to, to się nie pokazują <laughs> napisy.
Co ty gadasz?
Bzdura, co?
Nie wierzę. Czemu tu usiadłeś?
D- bo spierdalaj.
Ej, weź zostaw, to mój komputer.
Na turecie siedzę, siedzę na turecie!
I spierdolę, nic, żadnego filmu stąd nie wrzucisz na YouTube. I tu jest słaby upload, idź stąd.
Yy, Turrets Online Flight Controls Designed. Co?
Dobra, ja też dupę posadziłem, ja będę kierował. A ty masz zespół tureta. Deal with it.
A ja nie, ja nic nie mogę zrobić, nie?
<laughs> Bo jeszcze nie włączyłem silników.
Ale to co? To ja już, już chcę.
This is suicide. Those mines will rip this ship apart.
O, idzie.
O kurde, będę naprawdę kierował.
It'll hold. Okay, everyone.
Chyba się zaraz zesram ze strachu.
Let's see if this thing can fly.
Statkiem, serio.
No.
Needle lines are go.
Zaraz coś wleci wielkiego, nie?
Sensors online.
Gwarantuję ci to.
I'm seeing mines at two thousand meters.
Ja wlecę w coś wielkiego.
Targeting computer's spinning up.
O w dem...
Okay, Isaac, you have the controls.
O w dupę. O...
Nie mam kontrolsów.
Projecting optimal route now.
Czemu ona mi mówi, że mam kontrolsy?
Try to keep it
Ja nie mam
Bo ona mówi
online.
kontrolsów.
Isaac, durniu.
Anything that gets in the way.
Ja jestem Isaac.
A ja nie mam kontrol... Ja chcę...
Quarter
Deal with it, ja jestem Isaac.
A ja chcę... Ja się czuję... O, o dobra, jest.
O w dupę!
Jedzie...
Strzelasz?
Nie.
Tak, masz player dwa, masz celownik teraz.
No, a mam celownik, ale nie mogę strzelać. Naciskam wszystko, co możliwe i nic się nie dzieje.
Dobra, może to nie jest po to, żeby strzelać.
The mines have a lock on our heat signature.
Może, ale...
Here they come.
O, dobra, już strzelam, już strzelam.
Dobra, player dwa.
Fuck! Fuck, co za prędkość.
Dobra, niszczę miny, jest stary...
O fuck! Nie! Nie! Nie!
Eee!
<laughs> O w dupę! Of course.
Jedna mina mi uciekła, zaraz na nią wlecimy. Nie, nie wlecimy, jest dobrze, jest dobrze.
Strzelaj! Ej, wreszcie jakaś sekwencja taka koopowa, nie?
No, tylko że taka sobie. To strzelanie jest dziwne, jest takie trochę, troszeczkę jak, jak w Asurze, nie?
Da, jak w tym, jak w starych automatach takich. E...
A, nie mogę podlecieć zbyt wysoko.
Szybko strzelaj!
Strzelam, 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 jest dobrze, jest, jest stary, spoko, naprawdę.
O w dupę.
Ten seconds to entry.
Eight, seven.
Eight. Seven.
Hold it on course! If we hit it at the wrong got it!
I Five.
Czemu mi kamera wyleciała z siebie, jak ja steruję gdzieś indziej?
Here's where the fun begins.
Dobre pytanie. Strzelaj.
One.
Strzelaj, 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 strzelaj do tego!
O, bzdura. Strzelam przecież, to fuck, o co ci chodzi?
Napierdalać! Kamil, szybciej, co za wolne ręce.
Ty, ty, co, co ty w ogóle robisz? Ty też strzelasz, czy co, co to
Nie, ja, ja kieruję. Staram się omijać wszystkie przeszkody. I staram się trzymać na kursie, czyli w tym kwadracie.
Wow, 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 za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, Spier spierdolać.
No wal... O w dupę! Nie! Nie! O god damn it!
Tak miało być?
The plates are shaking loose.
Nie wiem.
Everybody strap in!
Dobre pytanie.
This is gonna be rough!
Ale jebłem.
It's gonna be rough, to jeszcze nie jest koniec, stary.
Hull temperature is all the way in the red.
Coming in too hot. Give me a course correction.
We can't correct now. We'll miss our window.
Shut the fuck up, you bitch!
This angle, we won't reach the window. Okay, I'm sending you a new vector.
Nowy wektor. Strzelaj w to gówno. Nie!
Su!
Chryste! Ale tym się naprawdę bardzo ciężko steruje.
Dobra, ale chcę żyć.
Ja czuję się, jakbym jakimś joystickiem sterował w starej... Strzelaj w to!
Shaking apart.
Rozwaliłem przecież, jest kurwa nie usz, usz, uszko, uszkodnione.
<laughs> A łóżko niedliwione. No strzelaj w to, durniu, ty!
One mi wyskakują tak tuż przed nosem, nawet nie, nie wiedziałem.
Mi też. Nie! O! <laughs> O, w dupę.
Okay.
To nie było fajne.
Wyssa nas, jest po nas, nie?
No ciekawe. Nie, mamy atmosferę, więc nie wytrze.
Without the thrusters, we're dropping like a rock.
We're dropping like a rock alone.
Wszyscy w zbrojach, a ona ma cycki na wierzchu, o co biega?
No właśnie. <laughs>
Dobra.
Carver, take the controls.
Ja dalej strzelam, nie?
Piloting controls. If you're planning to tape this thing back together, you better do it quick.
Czy ja celuję? Ja celuję chyba w tym momencie.
Durniu, chodzisz.
I strzelam, robię wszystko, jest, jestem, jestem jak Isaac, człowiek uniwersalny. What the fuck?
Co ty robisz? Co ty robisz?
Of course.
Whatever you're doing back there, do it faster.
Ja cały czas lecę. Ja pierdolę, cały czas próbuję
Dobra.
That's it. The engines are back online.
wstrzelić się w nasze okno.
Tak?
Ta.
Czekaj, prawie ci usiadłem na kolanach. Dobra, dobrze. Wow!
Kurwa mi się...
Fajne, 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 podoba mi się.
Udało mi się, dobrze, jest, jest dobrze. Zabiło nam kapitana. To
O
Isaac,
był kapitan.
kurwa.
take the helm. I'll take now.
Czy on był ważny? Kim on kurwa był? To było jego oko?
Nie wiem, coś tam z głowy mu pociekło.
Ciśniemy dalej, stary.
Strzelaj. A ja znowu celuję.
I can't see anything.
Czego?
What's our
Słuchaj, po co jest ta misja? Czy my tutaj sobie robimy...
There's blood on the gauge, I can't read it.
O, w dupę!
Jezu!
God damn it!
O, lo, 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 lo.
A! A! <laughs> Strzelaj w te sople!
Nie, ja nie mogę, nic się nie dzieje.
Strzelaj w te sople!
Jezu!
Strzelaj w te sople!
W to mogę, w to mogę. O, w ten dole też mogę.
Oh god, strzelaj!
Jak coś się pojawia, do czego mogę strzelać, to strzelam, ale jak nie mogę, to nie mogę.
No dobra. Rozumiem, ale i tak muszę krzyczeć. <laughs> Nie!
Jezu!
Nie! Wiesz co, my chyba jesteśmy na tej planecie, co zaczyn... O kurwa. Co zaczynaliśmy wtedy tymi dwoma bolkami zasmarkanymi.
No chyba tak, ale może skupmy się na przeżyciu?
Na śmierci? Zaraz umrze. Cycki urwie.
Si.
O fuck, to nie było fajne.
<laughs> Uśmiechnął się.
<laughs> Nareszcie.
O Boże.
<laughs> Uśmiechnął się.
Jeśli czekać, żeby zobaczyć uśmiech.
To nie był uśmiech, to był grymas przerażenia.
Uśmiech. On się tak śmieje, on po prostu ma problemy z okazywaniem emocji.
<laughs> Jak ty.
To ty czy ja? To ty. Gdzie ja? Ja żyję, prawda?
O fuck, zmroziło mnie.
Znowu bohatera.
Fluki. Ale fajnie go zmroziło.
Ech. To znowu się śmieje.
<laughs> On teraz wyraża emocje.
Lub nie. Będzie...
Tak myślę. Nie?
Nie.
Nie.
No?
No nie.
Co?
Nie, raczej nie. Ale ma równe zęby przynajmniej.
Tak się cieszy.
<laughs> Brawo, Clark. Głupi Clark.
Gdzie ja jestem, ja się pytam.
Okej.
Ja chcę siebie zobaczyć, że żyję, że nic mi nie jest, że wszystko jest w porządku, że mam obie nogi, obie ręce, jedną głowę.
Mam czerwony kręgosłup, muszę ten... O fuck, popsuty hełm mam.
Hełm się popsuł.
O, w dupę, to nie jest fajne. Morda nam mi zamarznie zaraz.
Jestem, dobra, jestem.
Jesteś. Cześć. Nawet cię nie zauważyłem.
Olał mnie, co za chuj.
<laughs> Dude, ładna katastrofa.
No to zdecydowanie, stary, wygląda jak, jak, jak misja, znaczy jak lokacja z prologu.
Tak, tak. Pewnie się dowiemy teraz, o co chodziło z tym kapitanem i z tym wszystkim.
Chapter osiem. Ha, dobra, w końcu wie, wiemy, kiedy skończyć.
Jak z czasem?
Jest dwadzieścia osiem minut.
No to w takim razie...
No, w sam raz.
Masz rację.
Ja się trzymam za brzuszek, chyba chce mi się kubkę.
Nasz Kamil jest szczęśliwy i zrobi zdrową kubkę.
Tu mi się... A nie, dobra. Myślałem, że mi się tlen kończy, ale to jest temperatura.
Dude, wyglądasz, jakbyś szczał tutaj. Tak się trzymasz jedną ręką. Spójrz, y, spójrz, nie ruszaj się, nie?
No.
I teraz spójrz na mnie, czy wyglądam jak... Czekaj, czekaj. Wyglądam, jakbym szczał, nie? Jakbym się trzymał za sisiora.
Nie.
No ale spójrz.
A no, o, może troszeczkę. Może troszeczkę.
Tak pod odpowiednim kątem.
<laughs> Dobra, kończymy tutaj.
Dobrze, jestem za. Ech, ciekawe, co się będzie teraz działo. Czy my już trafimy do tego, tego markera? Czy znajdziemy tych szaleńców, którzy tutaj byli wcześniej?
Nie wiem, może znajdziemy tego, co sobie headshota strzelił piętnaście lat temu.
Na przykład, albo jego tego pachołka, tego, którym byliśmy wcześniej.
Ej, y, kończy nam się ten.
Właściwie. Co?
Y, a, temperatura.
To nie jest... To nie jest tlen, to jest temperatura, która na szczęście nam nie spada, ale podejrzewam, że zaraz zacznie. Także kończymy na dzisiaj.
O, tu jest ciepło. Tu w statku, w statku.
Dobrze. Mhm.
trzydzieści siedem mam, nawet mam stan podgorączkowy tutaj w statku.
Tu ja też tutaj mam, wszędzie jest trzydzieści siedem, wierz mi.
No chyba ty. Dobra, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i buziaki, papa.
Pa, pa, cześć.
Jeśli obejrzałeś film, nie zapomnij dać kciuka. Jest to spora motywacja dla twórcy. I pamiętaj też o subskrypcji, by być pierwszym i być zawsze na bieżąco z kanałem. A jeśli masz wenę i ochotę, walnij również komenta. Dzięki wielkie, moi drodzy, i pozdrawiam was serdecznie. Esu.